Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. Dziś zagramy sobie w Farming Simulator 2015. Jest to już 22 odcinek, także dosyć już daleko jesteśmy. W dzisiejszym odcinku żniwa, ciąg dalszy. Właśnie odnośnie moich zwierząt chciałem jeszcze powiedzieć, dokupiłem byków, byczków i dokupiłem jeszcze więcej świnek. Czyli obecnie mam 40 świnek i 50 byczków. Jak widzicie, Bizon będzie dzisiaj odpoczywał, ponieważ dostaliśmy kombajn na testy. Dlatego dzisiaj będziemy sobie nim kosić. Idę wam pokazać zresztą ten kombajn. O, tutaj jak widzicie jest to Claas Tucano 320. Oczywiście header standardowo C490. No, taki w miarę. Oczywiście jedziemy w nim w pole od razu. Sobie odpalimy. Już nowsza technologia. Header podniesiemy. Cofniemy sobie. Dobra, lecimy. Chciałem od razu podkreślić, że to nie jestem pewien, czy kupię ten kombajn, czy nie. Bo dostaniemy jeszcze jeden kombajn na testy. A mianowicie będzie to... Jaki to będzie kombajn? Będzie to DeutzFahr. Dlatego na razie nie chcę zobaczyć, po prostu przetestować, który będzie lepszy. No, dzisiaj sobie tutaj pojedziemy na to nowe pole. Odcinek nie będzie długi, myślę. To jakoś tak trzeba było wjechać. Dobra, rozkładamy. Tylko to widła trochę do góry można dać. Ogólnie nie jest najgorszy, dosyć spoko myślę. Ten Claas. No ale zobaczymy, kto wygra. Okej. To jeszcze plus, też plus, bo można szybciej jeździć tymi kombajnami. Tym Deutschem też będzie można szybciej na pewno niż tym Bizonem. No, tutaj sobie poprzedniaka takiego wycięliśmy. I teraz sobie tu pojedziemy.
Odcinek nie wiem, jaki będzie długi, bo myślę, że tylko to pole skosimy i będzie koniec odcinka. Jak widzicie, dosyć, dosyć fajnie sypie. Tam się ruszają te w środku te mucarnie, czy jak to tam się nazywa, nie wiem. Tutaj widzicie, nie wiem, czy widać to na filmiku, ale ja tu widzę bynajmniej, jak się ruszają te kółka tam tą klapą. Także dosyć... Wow! Jak mi coś lagowało. Mam nadzieję, że to nie będzie aż takie mocno uciążliwe na nagraniu. No ale ja siny byłem. Jaki lag był. Nie, muszę coś zobaczyć. Tak mi coś dziwnie sypie. Dobra. Lecimy. Ale grube pokosy robi. Ale Claas jak na razie się widzę sprawuje. Jedyne co mnie niepokoi, to to, że uciekają bardzo FPS, jak go mam tutaj widzę. To mnie bardzo denerwuje. No to jeszcze weźmiemy raz tego poprzeczniaka. Odcinek krótki będzie. Dopiero w następnym odcinku będzie DeutzFahr. Także będzie spoko. Nawet nie włączałem stopera, bo mnie krótki odcinek będzie. Skosimy to pole, jak widzicie, tutaj fajnie dosyć sypie. Ale klasik dosyć spoko, muszę powiedzieć, dosyć dopracowany. Szczegółowo. Mówię, że jedyna rzecz, która mnie niepokoi w nim, to właśnie to, że FPS tak mi uciekają. Ale ten lag wcześniej tutaj to był konkretny, muszę wam powiedzieć. Dobra, tutaj wyjedziemy sobie na ulicę. Także zobaczymy sobie, który sobie kombajn kupimy. One się w sumie dużo, dużo ceną nie różnią. Z tego co słyszałem, bo dokładnie sobie sprawdzałem na internecie, po ile one kosztują, bo chyba że mi coś tam opuszczą, bo ja nawet nie wiem, za ile oni chcą tego Claasa lub Deutscha.
Zobaczymy zresztą, który mi się bardziej spodoba. Ale mówię, mam straszne spadki FPS mam. To zależy też jeszcze w jakim miejscu, nie? Może nie tyle co straszne, ale po prostu widać to, że uciekają te FPS-y. Wezmę na raz? Nie wezmę. Chociaż może. O, to ciężko. Ciężko na raz, nie wezmę. Chociaż? Nie no, w sumie wezmę na raz, dobra. Cofniemy. Na krótki odcinek będzie moim zdaniem. To bardzo. Chyba żebyśmy sobie pojechali jeszcze na jakieś inne pole. No nie włączyłem stopera teraz, nie wiem ile. Też w sumie mogę sprawdzić na tym czas trwania młódki, ile mi zajęło. No to i tak nie policzę. Zobaczymy zresztą. Gdzie tam już wziąłem na raz, ale tu już nie. Taki klinik został. Wow! Prawie bym słup walnął. Jeszcze nie swoim sprzętem. No tu nie pokazuję, ile mam w zbiorniku. Szkoda. Ale idzie dosyć spoko ten kombajn. Chyba żebyśmy jeszcze tutaj ten jęczmień skosili, ile mam pszenicę w sumie w zbiorniku. Chyba że mam gdzieś tu w pobliżu pszenicę. Dobra. Także lecimy sobie na gospo. Okej. Moim zdaniem tak w skali od 0 do 10 na ten kombajn. Ale oczywiście nie patrzę tutaj na te spadki, na spadki FPS-ów nie będę patrzał wcale. To myślę, że takie... Ile by tu dać? Tak z 9, 8, 9 lub 8, tak 8,5 bym dał. Na 10. Że 8,5 na 10 bym dał. Weźmiemy renówkę, może jeszcze to wysypiemy sobie. Pojedziemy po przyczepę renówą. Tam mam case'a z przyczepą zaparkowanego, ale tam mam jęczmień na niej, dlatego to się nie uda. Pojedziemy przez silo, żeby już nie trzeba było zwalniać po tych dziurach, bo Mam kurde pszenicę czy jęczmień, bo sam już nie wiem. Ten zielony. No, podczepiamy. Jeszcze sobie sprawdzę na minimapce, które tu mam pole. 8, 7. Jeszcze sprawdzę tutaj, co tu mamy. Nie, tak. Gdzie są te pola? Tutaj. Nie, to jest jęczmień wszystko, także sobie nie będziemy go kosić. Myślę, że w kolejnym odcinku będzie dłuższy odcinek, bo mamy w sumie dosyć dużo tego jęczmienia. Sobie jęczmień skosimy, chyba żebyśmy pojechali na rzepak, jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Czyli takie jeszcze 3 odcinki ze żniw raczej będą. Znaczy nie wiem, czy będą jeszcze żniwa z bizonem. Zobaczymy, dobra. Także w dzisiejszym odcinku wam pokazałem kombajn Claas Tucano 320 na testach, jest u mnie aktualnie. Może sobie jeszcze jakieś pole nim potem wykoszę, ale to już poza nagraniem. Na razie go sobie tutaj ustawię. Dobra. No i co? Myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Jeśli Ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę. Jakiś komentarz możesz również napisać. No i co? Do kolejnego odcinka. Trzymaj się. Cześć.